Te kwiaty w przyszłym roku wylecą i będą posadzone hortensje. Wszystko to jest ta sama odmiana. I w lewo, i w prawo mam trochę szczepek, więc dosadzimy w przyszłym roku. Będziemy przycinać, no i będziemy też nawozić i będziemy oglądać w przyszłym roku hortensje. A tak wygląda wszędzie dookoła. Tam jest namiot, kwiaty koło namiotu. No i wzdłuż płotu też są kwiaty, ale tamtego już nie chciało mi się nagrywać.